Witam, nazywam się Basia Lipska. Jestem instruktorką jogi od wielu, wielu lat. Obecnie zajmuję się nauczaniem entuzjastów oraz innych nauczycieli jogi na całym świecie. Urodziłam się w Polsce, ale większość życia spędziłam za granicą, w Azji, Kanadzie, a obecnie w Norwegii. Stąd mój nieco zabawny akcent. Dzisiaj opowiem Ci, jak bezpiecznie i efektywnie włączyć jogę do swojego życia. Proszę, abyś obejrzał ten wstęp, zanim przejdziesz do jakichkolwiek ćwiczeń. Skoro jesteś tutaj ze mną, domyślam się, że wkroczyłeś w nowy etap samorozwoju. Poszukujesz zdrowszego sposobu bycia, wyciszenia umysłu i harmonii emocjonalnej, czy wzmocnienia wiary w siebie. Tak zresztą zaczyna się moja historia. Nie ufałam światu, nie wierzyłam w siebie, nie umiałam opanować niespokojnego umysłu i negatywnych myśli. To wszystko bardzo osłabiło mój system immunologiczny i metabolizm. Brakowało mi motywacji do działania i chęci do zabawy. I chociaż bardzo bałam się myśli o chodzeniu na zajęcia jogi, strach przed niepełnym życiem był większy. I proszę mi wierzyć, początki były prawdziwym wyzwaniem. Miałam trudności z pozycjami i prawidłowym oddychaniem, ale wracałam do domu przepełniona błogością. Odkąd ćwiczę jogę, znam swoje słabe i mocne strony oraz wszystko, co leży pomiędzy. Nie skupiam się na ocenianiu siebie, lecz zmieniam to, co mi się w sobie nie podoba. Pozytywne zmiany widzę także u moich studentów. Z radością donoszą mi o pozbyciu się stresu, poprawie wyglądu i samopoczucia. O tym, że są bardziej otwarci i elastyczni w stosunku do świata. A kobiety często cieszą się wyregulowanym cyklem menstruacyjnym i lepiej radzą sobie z różnego rodzaju bólami. Joga to starożytny system filozofii indyjskiej, który przez tysiące lat pomaga ludziom w odnajdywaniu równowagi życiowej. Nie istnieje jeden system jogi. Obecnie najbardziej popularna na zachodzie ścieżka do hatha yoga opiera się ona na trzech elementach. Pierwszy to pozycje, w staroindyjskim języku sanskrycie nazwane asanami. Drugi element to oddech, czyli pranayama, a ostatni to medytacja. Podtypem hatha yogi jest ashtanga joga, znana głównie z dynamicznych przejść między asanami, użyciem band, dryści i koncentracja na oddechu ujjayi. Wkrótce dowiesz się, co kryje się pod tymi nazwami. To właśnie ashtanga joga jest największą inspiracją dla praktyki jogi, jaką chcę Ci zaproponować. Podczas naszych wspólnych ćwiczeń będziemy się starać jak najściślej nawiązywać do starożytnej tradycji jogi. Dlatego nazwy pozycji i oddechów będą podawane właśnie w sanskrycie. Podążając za moimi poleceniami w trakcie ćwiczeń, poznasz więc wiele nowych nazw i określeń. Ale tym się nie martw, masz dużo czasu na ich przyswojenie. Nigdzie nam się nie śpieszy.
Jak więc możesz włączyć jogę do swojego życia? Po pierwsze, wybierz przynajmniej 3 dni w tygodniu, w których będziesz mógł poświęcić jodze od 15 do 60 minut. Postaraj się ćwiczyć rano, zanim zjesz śniadanie i wyjdziesz do pracy. Przez cały dzień będziesz czuł pozytywną różnicę. Skup się na prawidłowym oddechu, ale absolutnie nie oczekuj, że będziesz wykonywał ćwiczenia idealnie lub że będzie Ci wygodnie. Nie osądzaj się z tego powodu, to naturalne. Ćwicz o pustym żołądku i postaraj się nie pić w trakcie sesji. Bez zmuszania się do diety regularna praktyka jogi automatycznie wytworzy w Tobie nowe nawyki żywieniowe. Ćwicz zawsze w spokojnym otoczeniu, wolnym od hałasu, głośnej muzyki, telefonu, brudu czy zapachów. Ubierz się w wygodne, elastyczne, ale też dopasowane ubrania. Jogę wykonujemy zawsze na boso, więc nie potrzebujesz żadnego obuwia. Wybierz matę do jogi i zawsze o nią dbaj. Reprezentuje ona drogocenny, święty wręcz czas i przestrzeń, jakie poświęcasz swojemu ciału i umysłowi. No dobrze, co więc znajdziesz w części programu Wstęp do jogi? W module drugim nauczę Cię kilku podstawowych oddechów wykorzystywanych podczas praktyki jogi. Możesz również używać tych ćwiczeń, kiedykolwiek będziesz chciał się wyciszyć i odprężyć. W module trzecim nauczę Cię Twoich pierwszych pozycji, czyli asan. Pierwsze asany, które poznasz, to składowe jednej z najbardziej popularnych sekwencji jogi, czyli powitanie słońca w wersji A oraz B. Sekwencja ta, praktykowana codziennie, rozciąga i wzmacnia mięśnie kręgosłupa, reguluje oddech i pracę gruczołów wewnętrznych, poprawia krążenie i procesy trawienne, utrzymuje dobre samopoczucie i energię witalną. Każdą sekwencję powitania słońca pokażę Ci w zwolnionym tempie, abyś mógł na spokojnie opanować każdą pozycję. Wykonuj je razem ze mną i zwracaj uwagę na wskazówki, jakie Ci daję. Kiedy już opanujesz pozycję, przejdź do modułu czwartego. Pokażę Ci w nim, jak płynnie wykonać powitanie słońca A oraz B. Zachęcam, abyś wykonywał tę kombinację codziennie rano, kiedy chcesz rozpocząć dzień z jogą. W kombinacji, którą Ci zaproponuję, wykorzystuję powitanie słońca A 5 razy i B 3 razy. W miarę postępów możesz też wykonywać większą ilość powtórzeń każdego z powitań słońca. Cóż jeszcze na koniec? Miej proszę przy sobie koc, wałek lub zrolowany ręcznik oraz dwie twarde poduszki. Wykonuj ćwiczenia równolegle ze mną. Wsłuchaj się w instrukcję i bierz pod uwagę wszelkie modyfikacje, które będę sugerować. Rozpocznijmy naszą podróż z jogą. Ciesz się nią, delektuj się czasem, który właśnie sobie poświęcasz. Zaczynamy!